Zobaczcie, kolejna bardzo ciekawa usterka i znowu Valvetronic, czyli B M W N czterdzieści dwa B dwadzieścia, czyli moje ulubione auta, z którymi zawsze są problemy, bardzo często są zaniedbane, te jest w miarę zadbane. I akurat ta usterka się zdarzyła, już tu troszkę pogrzebałem, mam już jakiś trop. Auto od roku, czy nawet od prawie dwóch lat ma problem z uruchamianiem. Potrafi parę dni jeździć, później jest problem, nie odpala kompletnie, trzeba zresetować klemę yy, i po prostu nie ma możliwości odpalenia tego samochodu. Trzeba albo skasować błędy, yy, albo zresetować go klemą i jest jakaś tam możliwość uruchomienia, ale ponoć nie zawsze. Problem bardzo długotrwały, już tam sporo osób grzebało, nikt nie może dojść. I w chwili, nieraz, yy, oprócz takiego właśnie głupienia tej elektryki, w chwili nieodpalania auta, posłuchajcie, co się dzieje z przepustnicą. Mam nadzieję, że to będzie słychać. Cały czas pracuje przepustnica, tak psztyka, dziwne takie dźwięki, pykanie. I drugie dźwięki dochodziły ze skrzynki przekaźnikowej tutaj pod schowkiem. Tu mam wszystko rozebrane i wyjęty przekaźnik, który już wymieniłem wcześniej, bo na niego obstawiałem, bo sprawdzałem przekaźniki, był trochę nadpalony. A dlaczego był nadpalony? Bo wraz z tym, kiedy przepustnica tak właśnie cyka, auto nie odpala i ten przekaźnik też, yy, też cyka. Ale zobaczcie, przekaźnik wyjęłem, czyli przekaźnik już nie cyka. On cały czas tak samo jak ta przepustnica, takie cykanie, cyk, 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 to tak samo cykało tam z wnętrza pojazdu właśnie ten przekaźnik. No i zgadujcie, co może być. Ja jeszcze nie doszedłem, mam swoje, mam swoje jakieś tam przeczucia, aczkolwiek nie. Albo może oczywiście uszko-, uszkodzą, uszkodzeniu ulec sterownik silnika. Też to obstawiam oprócz instalacji elektrycznej. I zobaczcie, silnik nie jest nagrzany, yy, zapłon jest już wyłączony, wentylator tu cały czas coś próbuje pracować, nie powinien. Także wariuje instalacja elektryczna. Oczywiście przepustnica jest już wymieniona, przekaźniki, bezpieczniki, takie rzeczy posprawdzane. Yy, ten przekaźnik, który Wam pokazywałem, ten od pompy paliwa, który pykał, on też jest wymieniony. Oczywiście ten cały Valvetronic, bo on generował błędy, jest odłączony całkowicie. Można to zrobić bez błędu na desce i, i silnik pracuje prawidłowo. Także obstawiajcie, co może być. Niedługo pewnie podam rozwiązanie, bo jeszcze troszeczkę będę musiał po, pogrzebać, aczkolwiek ciekawa sprawa, bo tu elektryka wariuje i tak jak mówię, ponad rok nie mogą dojść już z tą awarią właściciel pojazdu i pewnie jacyś mechanicy.